No dobrze, ja nie umiem.
25 zł za magnes, zapisuję, żeby było widać. Ogólnie Łódź, szok pod kątem magnesów. No porównywalnie z tym Trogirem, gdzie byliśmy ostatnio, też nie było za dużo jakichś super, natomiast więcej znalazło się fajnych. Tylko w Milanie jak byliśmy, czy w Trogirze, gdziekolwiek, to magnesy 3 euro max. 1, 2, 3, tak? Bez problemu. Tutaj jak widzieliście kosztował 25, a najdroższy kosztował 49. To już jest przesada po prostu. To nie było tak, że on miał jakiś certyfikat, że jest ręcznie robiony, że nie wiadomo co za mistrz świata to robił. No po prostu magnes za 49 zł. Łódź, szok.
Tylko czy my to możemy jeść?
Oj. Się zasłoniłem.
Lord Farquaad! Dzień dobry. Odpakujemy sobie interesującą przesyłkę, a mianowicie kalendarze Tatromaniaka. No i w nim, co mamy tutaj? Sponsoring Fibinko. Zgadza się, zgadza się, moja firemka. Bardzo, bardzo fajne to było porozmawiać z Krzyśkiem z Tatromaniaka, wesprzeć tutaj fajną inicjatywę. Ostatnio na vlogu widzieliście, byłem z Kapą na Kościelcu, na Kasprowym, także piękne nasze polskie Tatry. I dobra, odpakujemy sobie. Też, żeby może nie spoilerować za dużo, ale kilka tutaj ujęć myślę, że jestem w stanie przedstawić. Wybierzemy sobie losowo może. Opala. Jedno powiedzmy pokażę, drugie jeszcze. I może jakieś pod koniec trzecie. No i tak. Super. Ja się mega jaram. Fajna sprawa. Bardzo, bardzo dziękuję za kalendarze.
Ale to ja nagrywam.
No tak, wróciłem z malutkich zakupów z Obi i sobie zdecydowałem, że zrobimy na talerce mały quiz. I teraz tak, ja ci daję przedmioty, a ty zgadniesz, co ja wymyśliłem, że z nich będziemy robić. Proszę. <laughs> Proszę.
What the shit?
Proszę.
Karmnik.
No, serio?
Już?
<laughs> No karmnik do ptaków. No ale... No to bez sensu. <laughs> Zabawa. Dobra, jeszcze gwoździe, jeszcze pędzel, żeby przejechać bejcą. No, piła.
Boing.
No bo ostatnio coś gadaliśmy o tym, ale kurde, i do szlifowania.
Tu. No dobra, no. <laughs> No to koniec quizu. <laughs> Cześć. No tak, no dokładnie. Będzie to karmnik. Już tutaj powtórzę jeszcze raz, <laughs> bardzo szybko zgadła. No nie było to ustawione, no widać tutaj zdolności dedukcyjne na wysokim poziomie. Ale dlaczego mnie tak naszło? No po pierwsze gadaliśmy jakiś czas temu, że fajna sprawa, ale byłem w Obi i tak, jakiś fajny duży karmnik 150 zł, jakiś mniejszy stówę i taki zwykły 55. A ja kiedyś już coś robiłem z drewna, bo to będziemy robić, wiadomo, jakiś tam deseczek, tak? No i tak mi się spodobało, że musimy to zrobić. Teraz wam pokażę, co ja ostatnio zrobiłem. No tak, no nie ukrywam, że bardzo fajny projekt. Dzięki, dzięki, jak tam w komentarzach <laughs> pochwalicie, to przestańcie, bo się jeszcze zarumienię. Ale no tak, dostaliśmy w sumie od rodziców, od Natalii jakieś tam deski z Niemiec do poskładania, żeby z tego był warzywnik chyba, nie? Albo co to miało być? Jakaś ta grządka właśnie, taka jak mamy, czy jakiś taki warzywnik, no i nie do końca gdzieś nam się to spodobało, bo nie przypasowałoby do reszty. No to stwierdziłem, że czemu by nie, no miałem tam jakąś piłkę, śrubokręty, śrubki tylko, czy tam wkręty, jak zwał, tak zwał, załatwiłem. Wszystko ręczna robota, wkrętarki nie miałem i jechałem to śrubokrętem. Jeden przekręciłem, drugi przekręciłem i potem trzecim udało się to wszystko dokończyć. Poskoczyłem po jakąś bejcę, żeby tutaj kolorystycznie gdzieś to fajnie się zgrywało, bo te jaski były, te deski były takie jasne. No i jak widać, fajny projekt, no i już zatęskniłem za jakąś taką robótką rzemieślniczą, także zobaczymy, ogarniemy karmniki. Myślę, że nie w tym weekly vlogu, ale już przynajmniej macie zajawkę, żeby czekać na kolejne przygody. A zaraz zabieramy się, jak już mówię tutaj o weekly, czy tam o pamiętnikach z życia milenialsów, zabieramy się znowu za przetwory. Kiedyś robiliśmy już dżemy, no właśnie, no szkoda, że tak późno, ale lepiej później niż wcale, tak? Że są pamiętniki z wakacji, bo dużo się działo. Więc teraz będziemy robić jabłka, tak? Jabłka?
Jabłka.
Jabłka. Takie jabłka do słoika, żeby potem bierzesz te jabłka, wrzucasz i robisz ciasto, które w Thermomixie się nazywa śliwkowe, ale my wrzucamy jabłka, no i jest ciasto jabłkowe. No także zabieramy się do roboty. Lord Farquaad. Całe jabłko na jednej obierce. Uuu. Ja obieram jabłuszka, przygotowuję, a potem Natik będzie kroić, wyciągać środki. Potem będziemy kroić w kostkę, potem do gara, dalej to nie wiem, chyba jakiś cukier czy coś takiego. Potem do słoików, potem do pieca zatykamy i gotowe. <laughs> Mówisz coś czy co?
Kroję sobie jabłka, nie?
A! O! O! Jak będziecie to kiedyś robić, to musicie uważać, że jak ktoś zakręca, to trzeba wyczuć o właśnie taki moment, że już żeby się nie przekręciło, a żeby było au, to jest <laughs> gorące, żeby się nie przekręciło, a żeby było dokręcone doskonale.
Pasteryzujecie na sucho, czyli w piekarniku, tak jak my, to musicie uważać, żeby te słoiki się nie stykały i żeby nie dotykały też ścianek piekarnika. No niczego nie mogą dotykać, musi być między nimi taka wolna przestrzeń. Do nagrzanego piekarnika, jeżeli mamy gorące jedzenie. I na ile? Na pół godziny chyba. 120 stopni. Czas.
Alright.
Słoiki muszą teraz się przestudzić przez pół godziny w piekarniku. Potem je wyciągamy, obracamy i tak sobie postoją do jutra. A tu kolejna partia, ale z połowy porcji tym razem. Nie do... No utrzymałeś. Na miniaturkę.
No i gotowe. Piękne tutaj jabłuszka. Jak jest gotowe, to jest tutaj wklęsła zakrętka. O to właśnie chodzi. To jest chyba taki mechanizm przydatny, że jak to się fajnie zassało, to jest po prostu wklęsła zakrętka. A tutaj jeszcze właśnie dżem, o którym ostatnio gadałem, że robiliśmy i nie nagraliśmy. No, pewnie powtórzymy to za rok. <laughs> Cześć. Jest <coughs> 6, jest 5:15 rano. Dopiero wschód słońca, my jesteśmy już na grzybach.
O proszę, grzyby.
Tutaj już na tych... Opowiedz, jak się ubrałaś.
Adam powiedział, że źle się ubrałam, ponieważ jak się zgubimy, to nikt nas nie znajdzie. Ale ja mu powiedziałam, że się ubrałam tak, żeby nie wystraszyć grzybów, no nie? Żywego?
No i działa. A co masz za kijka?
No, dwa pajęczyny.
No to akurat jest dobry sposób, no. Także jak widzicie, tutaj jesteśmy w środku, w dziczy. Nie no, jesteśmy <laughs> kilometr od naszego osiedla. No ale zbieramy grzyby. Mam nadzieję, że będzie super. Dawaj. No wyrywa się po prostu. Dawaj. To jest, proszę Państwa, śniołek. Dlaczego? No bo właśnie, jak go przyciśniecie, to sinieje. I bardzo prosty sposób, żeby sprawdzić, czy to jest rzeczywiście grzybek jadalny. No, na tych dwa razy w życiu <laughs> była, także nie za dużo, a już znalazła drugiego grzyba. Ja pochodziłem za młodu z tatą czy z dziadkiem, to chodziłem, także ja jej daję, wiecie, takie wskazówki, wiedzę. No ale już wiek nie ten, wzrok już nie ten, bo ja minus 3,5, także tutaj młody padawan po prostu na moich barkach, tak, wiedzy i doświadczenia zbiera. Ale no super zabawa, więc tak, śniołki, ja się znam na śniołkach, to był, bo łatwo było sprawdzić. Maślok, no to takie maślane są, nie? Takie wiecie, no takie maślane, <laughs> kurde no. Jeszcze rydzę znam, o to trzeba uważać, bo to z jakimś tam szatanem pospolitym trującym można poznać. Rydzę też zna, kiedyś znaleźliśmy, jak byliśmy w Ogrodzieńcu. Normalnie, zwiedzamy sobie zamek, idziemy gdzieś tam do lasu troszeczkę i pyk, rydzę. I wtedy dużo nazbieraliśmy. Także kilka rodzajów znam, no i borowiczek prawdziwek, wiadomo, nie? Taki klasyczny. No, a tych z blaszką czy jakichś czerwonych to unikać.
To jest piękne.
Jeden, drugi.
Wow.
Daj palec.
Po tego kiedyś wrócimy.
Weź palec. No po godzinie coś tam się zebrało. Tutaj jest gdzieś grzybek. Daję wam 3 sekundy, żeby go znaleźć. 3, 2, 1. A, w sumie miałem kamerę ustawioną idealnie na niego. Siup. <laughs> Jaki wielgachny, ale chyba kaput.
Ostateczne zbiory już my w domku. <laughs> Co? My w domku już ostateczne zbiory opłukane, tutaj schną. No i rzeczywiście jest różnica, tak? Tutaj te prawdziwki, podgrzybki, jak zwał, tak zwał. A tutaj całe <laughs> siniołki, jakieś takie brązowe, obite, no musiałem umyć, no to widać, że one wyglądają, no może niby troszkę gorzej, ale ja zawsze tak jadłem, także są fajne. Natik już znalazł jakieś fajne przepisy na risotto, czy tam na makaron z grzybkami, także pewnie będziemy wcinać. Dobra, grzybki zebrane, to sobie skosztujemy. No już wiemy, że to jest, <laughs> no mniej więcej to będzie w końcu prawdziwek. Prawdziwek inaczej zwany borowikiem. Chat GPT nam pomógł, wszystkie skosztowałem. Prosta sprawa, można go pomylić z jakimś tam szatanem czy kozakiem szatańskim, coś ten tego, ale podobno jest gorzki w smaku, a ja każdy ugryzłem. Troszeczkę tak wiecie, no, skosztowałem <laughs> na koniuszku tutaj kubków smakowych i każdy jest pyszny. Normalnie smakuje, jakbym jadł grzyb. Więc widziałem w ogóle, no, oczywiście jak żeśmy zbierali, to od razu na Instagramie mi wyskoczyło, jak takie przygotowujemy. No i zobaczcie, jakie to jest naprawdę, no, nieskazitelne, przepiękne. I tak, masełko, tutaj robimy takie paseczki. Czego znowu? Nie podgrzybka, borowika, prawdziwka, tak, najlepiej prawdziwek, to jest pyszny prawdziwek, taki prawdziwy. Sól, pieprz, cak, cak, cak i potem zobaczymy efekt końcowy zaraz. No i mamy prawdziwki na kolację, do tego pyszna herbatka, apfelschorle, jakiś tutaj zestaw warzyw i tak mija sobota.